W dzisiejszym materiale PS2, FAT, goniących elementów w środku.
O kurwa!
PS2, FAT, jedna w nowszej rewizji, druga w starszej. Ta w starszej ma nienaruszoną, wygląda na to plombę. Usyfiona w środku, no ale jak to bywa, plomba jest, no to jest ISF. Druga przyszła bez śrubek, ja sobie powkręcałem, bo już robiłem jej serwis, ale to nie będę zdradzał na razie szczegółów jeszcze.
Dlaczego?
To jest ta nowsza z serii 50 tysięcy. I tu już ją wyczyściłem. Ma zrobione pełne spa. Tak więc mamy dwie konsolki. Jak widać, obudowy już troszkę zniosły. Tu będziecie mieć cenę podlinkowaną. Obudowy trzeba będzie czyścić, szlifować, polerować. Może kiedyś jedna z nich wpadnie na konkurs. Zobaczymy. Trochę tych PS2 jest do zrobienia. Tu mamy tą drugą, która była bez śrubek. Musiałem tutaj posztukować z PS3, jakieś śrubki miałem, które pasują. Od Slimów bodajże. Albo od Fatów chyba. Także mielibyśmy dwie konsole. Na zakończenie będą testy. Jeszcze tam mały bonus. Mamy oczywiście dwa pady, oryginały. Je też sobie przetestujemy. Nawet w niezłym stanie. Nie są popękane, nie mają jakichś takich właśnie goniących elementów w środku. Wyglądają na kompletne. Analogi chodzą płynnie, bez jakichś zacięć.
5?
Więc padziki mamy tutaj. No i do tego jeszcze było kablowanie. Oryginalne wideo na cincze. I do każdej konsoli jeszcze był kabel zasilający krótki, <laughs> taki jak do Slimów się daje do zasilaczy. No ale lepszy rydz niż nic, nie? Dobrze, to nie przedłużając, wchodzimy na testy. Dobrze, przetestujemy sobie zatem teraz te dwie PS2. Mam już pierwszą podpiętą. Odpalamy, podpiąłem sobie swoją kartę, żeby sprawdzić pady. To wygląda ok. Start. Troszkę start ciężej chodzi. Select dobrze. Analogi ok. Wibracje są. Także ok. Jeden padzik ten z dwójeczką jest sprawny. Teraz byśmy wzięli tego z jedyneczką. Tutaj jest też wibracja. I robimy teścik.
Tu już nawet start lepiej chodzi. Wszystko git. Dobra, pady sprawne, to robimy restart. Zobaczymy najpierw od PS2, zaczniemy od naszego porysowanego Wietkonga. Wejdźmy do browsera. I odczytał porysowanego Wietkonga. Zobaczymy, czy go uruchomi. Czyli co, zostanie nam jeszcze nasza porysowana Actua Soccer. Na razie czyta. Zobaczymy, jak się tu wczyta dalej filmik, to będzie dobrze. Zrobię cięcie i zaraz wracam. Ok, tutaj sobie podpiąłem tą drugą bez wkrętów. Wszystko na tej samej zasadzie co przy pierwszej, tylko sprawdzimy sobie jednego pada najpierw, czy chodzą wibracje, czy go w ogóle wykrywa, czy wykrywa kartę. Wibracje są. Także tu jest wszystko git. Robimy restart. A jest przytyrana, trzeba będzie czyścić.
Oh God! Oh God!
Ale żeby sprawny laser był, resztę to się wszystko ogarnie. Browser, Wietkong. Zobaczymy, co nam pokaże.
O kurwa!
No i tu niestety już nam nic nie pokazało. Zobaczymy jakąś mniej styraną płytę, czyli nasze skandynawskie Disneye. Tutaj też jest dupa. Zobaczmy naszego PS1. Możliwe, że coś się odpięło w laserze. Nie wykluczam. Natomiast tak jak widać, no nie czyta na chwilę obecną. Okej, nie byłbym sobą, gdybym tego nie rozkręcił, nie sprawdził i tak dalej.
Chory człowiek, tak? Chory człowiek.
Wrzucę wam tu kilka fotek z przebiegu, bo była dosyfiona niesamowicie w środku. Taśmy wyglądały ok, ale od razu wymieniłem baterię, termopady. Wyczyściłem napęd w miarę możliwości, wszystko jest tu w miarę czyste. No i zobaczymy, czy odpali. Najpierw sobie odpalimy tą styraną CD Actua Soccer.
No i jest.
A great success!
Także robota nie poszła na marne. Dajmy się trochę jej wczytać. Ok. Szybki teścik jeszcze naszego Wietkonga. Zmęczonego życiem. No to mamy to. Czyli wszystko jest git. Udało się konsolkę dopieścić. No, tutaj już nie będę przedłużał. To jeszcze raz dzięki, że oglądaliście. Dzięki, że komentujecie. Trzymajcie się. Na razie, cześć.